Objawienia Róży Mistycznej. Otrzymującą objawienia jest Pierina Gilli, urodzona 3 sierpnia 1911 roku w San Giorgio. Zmarła 12 stycznia 1991. Włoska pielęgniarka i mistyczka. Urodziła się w biednej chłopskiej wielodzietnej rodzinie. Z powodu trudnej sytuacji finansowej po śmierci ojca pracowała w szpitalu w Montichiari. Tam 24 listopada 1946 roku po raz pierwszy doznała objawienia Matki Boskiej. Widzenie przedstawiało płaczącą kobietę z zanurzonymi w piersi trzema mieczami. Szatę zdobiły trzy róże: biała, czerwona i złota. Było to pierwsze z objawień, które trwały do śmierci wizjonerki. Głównym przesłaniem objawień była prośba o nawrócenie ludzkości i szerzenie kultu Matki Bożej Róży Duchownej. Pierwsze objawienie. Miało ono miejsce na sali szpitalnej wiosną 1947 roku. Madonna, mająca postać pięknej pani, miała na sobie fioletową suknię i biały welon na głowie. Była bardzo smutna, a jej oczy były pełne łez spływających na ziemię. Jej pierś przeszywały trzy duże miecze. Najświętsza Dziewica powiedziała wtedy do Pieryny tylko trzy słowa: modlitwy, wynagrodzenia, pokuty. Drugie objawienie dokonało się 13 czerwca 1947 roku i znowu w szpitalu wcześnie rano w niedzielę. Tym razem przychodząca ubrana była na biało, a w miejscu trzech mieczy znajdowały się trzy róże: biała, czerwona i złota. Pielęgniarka zapytała: kim jesteś, pani? Matka Boża uśmiechnęła się, odpowiadając: jestem matką Jezusa i matką was wszystkich. Po przerwie dodała: nasz Pan posyła mnie, abym objawiła nowe nabożeństwo dla wszystkich instytutów męskich i żeńskich, zgromadzeń zakonnych i kapłanów diecezjalnych.
Tym instytutom, zgromadzeniom i kapłanom, którzy mnie szczególnie czcić będą, obiecuję specjalną opiekę, rozwój i rozkwit duchowych powołań, ograniczenia zdrad powołania i wielką świętość w służbie Bogu. Życzę sobie, aby 13. dzień każdego miesiąca był obchodzony jako dzień maryjny, do którego winno trwać przygotowanie w modlitwie przez 12 poprzedzających go dni. Następnie z wyrazem wielkiej radości Najświętsza Dziewica dodała: w tym dniu ześlę na te wszystkie instytuty religijne, zgromadzenia zakonne i kapłanów, od których doznam czci, bezmiar łask i obdarzę ich wszystkich wielką świętością stanu. Życzę sobie, aby 13 lipca każdego roku poświęcony był czci Róży Duchownej, Rosa Mistica. Po tej wypowiedzi pielęgniarka zapytała, czy Matka Boża uczyni jakiś cud, aby inni mogli jej uwierzyć. Usłyszała wtedy następującą odpowiedź. Najbardziej oczywisty cud będzie polegał na tym, że dusze poświęcone Bogu, które od dawna, a szczególnie w czasie wojny stały się oziębłe i niewierne swemu powołaniu, zdradzając je nawet, duchowni, którzy przez swoje wielkie winy sprowadzili kary Boże i ucisk, jakie obecnie dokonuje się w Kościele, ci wszyscy zaprzestaną Boga ciężko obrażać. Pierwotny duch ich świętych założycieli ożyje na nowo. Potem Róża Duchowna wyjaśniła Pierynie znaczenie trzech mieczy i róż. Pierwszy miecz oznacza utratę powołania kapłańskiego i zakonnego. Drugi miecz to kapłani i zakonnicy żyjący nadal w grzechach śmiertelnych. Trzeci miecz oznacza kapłanów i zakonników, którzy popełniają zdradę Judaszową. Wraz z utratą powołania gubią często też i wiarę, stają się wrogami Kościoła i tracą szczęście wieczne. Biała róża oznacza ducha modlitwy, czerwona róża oznacza ducha pokuty i gotowości do ofiar, a róża złota oznacza ducha wynagrodzenia Bogu za grzechy.
Trzecie objawienie 22.10.1947. Tym razem ukazanie się Matki Bożej było podczas nabożeństwa w kaplicy szpitalnej. Matka Boża powiedziała między innymi: wobec nadmiaru nieustających zniewag mój boski Syn chciał, aby dokonała się sprawiedliwość. Ja jednak stanęłam między nim a ludźmi, a zwłaszcza duszami Bogu poświęconymi jako pośredniczka. Pieryna podziękowała za to w imieniu obecnych. Pani z nieba pożegnała ją przepięknym pozdrowieniem, które stało się dla niej swego rodzaju dewizą Vivi de amore, co znaczy żyj miłością. Czwarte objawienie 16 listopada 1947. Róża Duchowna zjawiła się publicznie w katedrze, w obecności kilku osób, w tym także księży. Powiedziała między innymi: nasz Pan, mój boski Syn Jezus Chrystus, nie może już znieść tych wielu ciężkich zniewag płynących z grzechów przeciwko czystości. Tutaj urwała, ale potem mówiła dalej. Jezus zamierza zesłać potop. Znowu przerwała przekaz na kilka chwil, a kontynuując powiedziała: ja jednak wstawiłam się, aby jeszcze okazał litość. Dlatego proszę o modlitwę, pokutę i zadośćuczynienie za te grzechy. Pieryna odpowiedziała jej: dobrze. Piąte objawienie 22 listopada 1947 roku. W czasie tego objawienia, także w katedrze i w obecności kilku osób, Róża Duchowna poleciła Pierynie, aby naznaczyła językiem na posadzce w centrum kościoła, dokładnie pod kopułą, 4 krzyże. Było to wyrazem aktu pokuty. Następnie Matka Boża wstąpiła na to miejsce i powiedziała: wstępuję tu dlatego, że tutaj właśnie będą się dokonywać wielkie nawrócenia. Uczyniła też obietnicę, że 8 grudnia w samo południe zjawi się w kościele i będzie to godzina łaski. Pieryna poprosiła o wyjaśnienie, co znaczy ta godzina łaski. Otrzymała taką odpowiedź. Godzina łaski będzie wydarzeniem wielkich i licznych nawróceń. Dusze zatwardziałe i zimne jak ten marmur zostaną poruszone łaską Bożą i staną się znów wierne i miłujące Boga.
Szóste objawienie. 7 grudnia 1947 roku. Matka Boża powiedziała: w Fatimie wyraziłam życzenie, aby upowszechniła się praktyka poświęcania się mojemu sercu, aby to nabożeństwo przenikało do rodzin katolickich. Natomiast tu, w Montichiari, życzę sobie, aby to nabożeństwo do Róży Duchownej, połączone ze czcią mojego niepokalanego serca, zostało pogłębione w instytutach religijnych i zgromadzeniach zakonnych po to, aby te dusze poświęcone Bogu otrzymały coraz większe łaski płynące z mojego macierzyńskiego serca. Pielęgniarka zobaczyła u boku Matki Bożej dwoje dzieci, więc zapytała ją, kim one są. W odpowiedzi usłyszała: to Hiacynta i Franciszek. One towarzyszą ci we wszystkich twoich smutkach. One także cierpiały, chociaż były mniejsze od ciebie. Oto czego życzę sobie: prostoty, dobroci, jak u tych dzieci. Siódme objawienie 8 grudnia 1947 roku. Matka Boża ukazała się Pierynie na wielkich białych schodach, ozdobionych po obu stronach białymi i czerwonymi i złotymi różami. Uśmiechając się powiedziała: ja jestem niepokalane poczęcie. Schodząc, nadal mówiła: przez to moje przybycie tutaj w Montichiari życzę sobie, abym była wzywana i czczona jako róża duchowna. Życzę sobie, aby każdego roku w dniu 8 grudnia w południe obchodzono godzinę łaski dla całego świata. Potem Róża Duchowna ukazała swoje serce i promieniując radością powiedziała z naciskiem: spójrz na to serce, które tak bardzo kocha ludzi, podczas gdy większość z nich napełnia je zniewagami. Po chwili dodała: jeśli i dobrzy, i źli połączą się w modlitwie, otrzymają z tego serca miłosierdzie i pokój. Obecnie dobrzy otrzymali przeze mnie od Pana miłosierdzie, które wstrzymało okrutną karę Bożą. Uśmiechając się jeszcze bardziej powiedziała: wkrótce ludzie poznają wielkość tej godziny łaski.
Drugi okres objawień rozpoczął się w lutym 1966 roku i trwał przez wiele lat. Z całości objawień wynika ich dodatkowa, głęboka wymowa. Biała róża oznacza, że Maryja jest najczystszą córą Ojca, jest niepokalanie poczętą stolicą mądrości. Czerwona róża przypomina, że Maryja jest matką Syna Bożego, jest bolesną królową i matką miłosierdzia. Róża złota mówi nam o Maryi jako oblubienicy Ducha Świętego, Królowej Nieba i Ziemi i Matce Kościoła. W tych trzech różach zawarta jest jeszcze głębsza, cudowna symbolika, uzmysławiająca nam one trzy największe sfery Bożej potęgi. Biała róża jest obrazem mądrości Bożej, niebiańskiego światła, nieskazitelności, ładu, mocy stwórczej, harmonii. Maryja jako pierwsza bierze w siebie strumień tych łask. Doprowadza go do wspaniałego rozkwitu w postaci cudownej białej róży i przekazuje go swym dzieciom. Czerwona róża jest obrazem miłości Boga, Jego sprawiedliwości, miłosierdzia, królewskiej władzy sędziowskiej, miecza krzyża, zbawczej krwi Chrystusa. Maryja doprowadza ten strumień łask w postaci pełnej, krwisto-czerwonej róży do rozkwitu i skierowuje go w swojej macierzyńskiej miłości do swoich dzieci. Jeśli się tylko otworzą na ten strumień łask. Prosi o ucieczkę od grzechu. Prosi o poszanowanie Matki Miłosierdzia Królowej Męczenników. Róża złota jest obrazem świętości Boga, Jego majestatu, wszechmocy i królewskiej godności. Jest zarazem znakiem Królowej Nieba i Ziemi, oblubienicy Ducha Świętego. W wylewnej miłości przekazuje go ona dalej wszystkim swoim dzieciom jako Matka Łaski Bożej, Dom Złoty i Arka Przymierza. Ten potrójny motyw uwielbienia Boga w Trójcy Jedynego za mądrość, moc i miłosierdzie udzielone Najświętszej Marii Pannie i nam znany jest od dawna w nabożeństwie trzech Zdrowaś Mario.